Nie zapomnieć o tym buffie, o moim koledze, a raczej przyjacielu, który ma tutaj wszystkich skopać i zadać im obrażenia. Dobra, wzmocniony. Aha, i one shot. <laughs> No dobra, Hoyo, pokaż nam, co to. Mój Boże, znowu event ze śmietnikami. Jeszcze to tak napisane. Friendship is magic. <laughs> A gdzie kucyki pony? Ja nie wiem, no Hoyo się po prostu śmieje z tego tytułu. No nie mam innego wyjaśnienia na to wszystko. <laughs> Friendship is magic. Dobra, lećmy. Kolejny dziwny event. Czemu ja zawsze zaczynam te dziwne eventy? A, <laughs> tak po prostu się wyłonił. Transformacja. <laughs> No super, to teraz co mamy? Kucyki, zaraz będziemy, teraz mamy Transformersy i co jeszcze? <laughs> Power Rangersy też będą? Pan Little Pony, pan mały kucyk. Ja pierdzielę, co? <laughs> Czemu Hoyo śmieje się ze wszystkiego, czego może? A zawsze muszę mieć tą jedną postać, czy mogę sam grać? Nie, muszę mieć jednego przyjaciela. <laughs> Ej, a to nie mogę zmienić mojej postaci? Dziwne. Ciekawe, czy to jest trialowa pewnie ta. Tak, bo tak mało HP mieć. O, kontroluję śmietnik. <laughs> Ile on bije? On więcej bije niż ja, co jest? Jeszcze się dubluje. <laughs> Chore jest. <laughs> Co oni robią? <laughs> Co to za combo? <laughs> Oh my. Ten event jest coraz dziwniejszy. A gang się robi, który... Ej, mogę ten gang mieć na co dzień? <laughs> Bo ułatwiłby mi w evencie, na pewno. Znaczy w evencie, w wyzwaniu. Nie koniec, to nie koniec. I w ogóle nam daje różne postacie, a tu wystarczy jedna. Weźmy jedną postać. Nie, muszą być wszystkie trzy pola wypełnione, no super. Jedna by wystarczyła, te śmietniki same robią obrażenia. Nie no, proszę was. Dajcie mi takich przyjaciół, takiego buffa, żebym sobie normalnie mógł w wyzwaniu tak działać. No przecież on robi takie potworne obrażenia, że szok. <laughs> I oni powinni zone-shotować... Może tego? Dobra, zone-shotowany. Kurna, ale kolejny się pojawia. To bez sensu, to wystarczy bossa bić. No, leci moja banda. Jobos! <laughs> Okej, nie, nie, nie. No to jest po prostu śmianie się ze wszystkiego. I kto teraz? No tak, Argentino. Standard! Bijcie go na raz. No kurde, zabrakło trochę obrażeń. <laughs> Zdziwiłbym się, jakby na raz uderzyli i zbili go. A to było zbyt OP, coś czuję. Ej, no naprawdę, ja zaczynam lubić te śmietniki. Możecie zostać ze mną na zawsze? Będziecie mi pomagać podczas tego wyzwania? <laughs> Bo to by dużo mi dało, naprawdę. Patrzcie, oni obrażenia sprzedają, dają mi na dodatek energię. Wszystko, wszystko dostaję. I jeszcze patrzcie, dzia, dodatkowe obrażenia, które są potworne. <laughs> Argentino miał dwie fazy i tak po prostu padł? Uch! <laughs> To jest OP, to jest OP. March 8, March 9. <laughs> Muszę ją też powkurzać. Jak mam okazję, to czemu by nie? Wow, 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 wow. Ej, teraz nie mam mojej postaci. Uch, co jest? On strasznie mało bije.
Dobra, co? March daje shielda jemu? Czekaj, co? <laughs> Czegoś tutaj nie łapię. To jest naprawdę dziwne, co tu się teraz dzieje. Aha, i on jeszcze oddaje, okej. To dobry kolega, to dobry. <laughs> Oj, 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 oj. <laughs> O rany, te dźwięki są przekomiczne. Wow! Tak go awansowałem, że teraz kopię całą linię. <laughs> To dobrze. Dobrze świadczy. I kia! O, nie zrobiłem chyba. A nie, czekaj, dobrze zrobiłem. Wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku. <laughs> I to się samo przechodzi. One są OP. Znaczy przyjaciele. <laughs> Są przyjaciele przecież, no nie? Znaczy, ja dostanę takiego przyjaciela, to tak jak mówię, do wyzwania przydałby mi się. Nawet na główne konto by był dobrym przyjacielem. <laughs> Żeby rozgrabiał wszystkich. On stoi po tamtej stronie, tak? Ale mi nie będzie zadawał obrażeń, mam nadzieję. Chyba nie, on jest po prostu takim, można powiedzieć, fałszywym przyjacielem tamtych przeciwników. Mam nadzieję. <laughs> I on będzie sabotował, chyba tak. <laughs> No tak, szampon jest od tego, żeby sabotował. Nie cierpię tego ebonowego łosia. <laughs> Dobra, jelenia. Kurna, znowu popsułem. Szampon nie ma energii, więc trochę słabo, a powinien bardziej bazować na szamponie, powinienem, no. A to trochę tak słabo. Ja bazuję na nim. W ogóle to ja punktów z tutorialu nie dostaję. Co jest? Źle zrobiłem, bardzo źle robię. Teraz to zauważyłem. Dobra, bo szampon musi więcej stosować energii. <laughs> Dobra, już jest przywołany. Kurde, chyba zwaliłem to i to bardzo źle. Kolejnie, boing, boing, boing. A to tamten ma zadać obrażenia. Dobra, staramy się, żeby tamten zadawał obrażenia. Fajnie zadał, tylko szkoda, że nie zone-shotował. <laughs> Ubił, dobra. Udało się. Bałem się, że co tego nie zrobię. <laughs> Bo za późno się kapnąłem. Bronia, masz bardzo ciekawego przyjaciela. <laughs> Taka majestatyczna, taka księżniczka i no... <laughs> Co mogę powiedzieć? No to wiesz, że to śmietnik, prawda? Moja postać jest znana z tego, że uwielbia grzać śmietnika, ale że ty? <laughs> Nie zapomnieć o tym buffie, o moim koledze, a raczej przyjacielu, który ma tutaj wszystkich skopać i zadać im obrażenia. Dobra, wzmocniony. Aha, i one shot. <laughs> No ja się za bardzo nie wczułem. Dobra, bo te trialowe są bezsensowne. Bez tych trialowych dałoby radę to wszystko ogarnąć. No, eventy, które są robione w Star Rail są tak zabawne czasami, tak dobrze się je robi, że szkoda, że trzeba je zakończyć czasami, że już się kończą, bo one są krótkie bardzo często. Ale kurde. Boli mnie to, że jedno, że hype na Star Lane'a już chyba tak zniknął, patrząc na moje statystyki z ostatnich odcinków. No nie są jakieś ogromne, muszę przyznać. Takie wręcz bym powiedział, że nawet średnio mojej nie przybija. Są najmniej oglądane odcinki zazwyczaj ze Star Lane'a teraz. No cóż, bywa, ale dobrze się bawię w Star Lane'ie, to muszę przyznać.
<laughs> Nie jest to jakiś wybitny tytuł, ale wyzwanie też nie jest według mnie wybitne, ale dobrze się bawię, naprawdę. Bardzo dobrze się bawię tym, co tutaj się dzieje. Szczególnie patrzcie na ten event, jest tak absurdalny, że aż się dobrze go nim gra. <laughs> Ojej, to już wszystko. Jeju, jak ten event tak szybko zleciał. Wszystko co dobre szybko się kończy, prawda? W ogóle jestem ciekaw, jak dużo osób jeszcze gra w tego Star Lane'a. Mnie zawsze ciekawi, bo to jest taki tytuł, który z jednej strony na początku mnie nie przyciągnął i go, można powiedzieć, porzuciłem po pewnym czasie, a później do niego jakoś tak stwierdziłem, a kurde, sobie siedzę i tak, kurde, bym sobie zagrał w Star Lane'a i wróciłem do niego. Ciekawe, jak dużo osób tak miało, czy siedzą tak cały czas od początku w dzień w dzień, bo w dzień w dzień nie potrafię tak siedzieć, naprawdę. O, jeszcze Natasza mi jakąś wiadomość wysłała, dobra, czyli zakończenie tego, aha, to tyle i cześć, koniec. A nie, jeszcze mogę wrócić porozmawiać, okej. <laughs> Ach, co ja będę komentował znowu śmieciowe te eventy. <laughs> O, a jak wam się ten podobał event? Był lepszy od poprzedniego? To na pewno. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.